Kasiu, dzień dobry. Jesteś e, chyba pierwszą osobą, która występuje dwa razy z rzędu na naszej scenie, także bardzo się cieszę.
Dzień dobry. Dziękuję za zaproszenie. Ja dzisiaj pierwszą kobietą na scenie.
Tak, ale będzie więcej, bo bardzo dbamy o te parytety. Więc e, porozmawiamy. Tak, wielkie brawa. Ja tutaj jeszcze odłożę może mikrofon, bym komuś oddał. Został. Dobrze, Kasiu, porozmawiamy sobie trochę o tym mentoringu i ja chciałbym rzucić takie pytanie otwarciowe, że jest chat G P T, jest mnóstwo ludzi na LinkedInie, którzy uwielbiają się chwalić sukcesami, uwielbiają się chwalić swoimi radami. Przedsiębiorcy na potęgę teraz piszą książki, w których opowiadają o swoich doświadczeniach, podpowiadają, jak coś zrobić lepiej. Po co współcześnie founderowi mentor?
No to jest takie pytanie, które jakby zahacza o to, o różnicę między ogólnodostępną wiedzą, a taką indywidualną relacją, która wpisuje się w, i rozumie twój kontekst i towarzyszy ci w procesie, tak? No wiadomo, jest chat G P T, tak, są książki, warto do nich zajrzeć, ale to jest poziom, który dotyczy kontekstu albo ogólnego, albo autora, który coś przeżył i pisze o sobie. Natomiast relacja mentoringowa zawsze ma charakter indywidualny, nie? Zawsze jesteś founderem w Warszawie, borykasz się z problemami technologicznymi, z biurokracją urzędów, a nie daj Bóg masz fundusze, <laughs> więc z biurokracją funduszy różnego typu. I, i mentor to jest taka osoba, która jest właśnie, która towarzyszy ci w tym momencie i która pozwala podjąć pewne decyzje, rozwiązać pewne problemy, zrobić krok do przodu, a może nawet zrobić krok wstecz. I teraz jeszcze taka metafora mi się, mi się nasunęła a propos tego pytania. Jedna z bardziej, w przypadku gazet mówi się poczytnych, w przypadku rozgłośni radiowych nie wiem jak się mówi, <laughs> posłuchalnych, internetowych rozgłośni radiowych podała wczoraj bardzo ciekawą statystykę, mianowicie dane dotyczące rynku zatrudnienia pokazują, że znacząco spada liczba ofert pracy dla młodych programistów, a rośnie dla tych bardzo doświadczonych.
Posłuchalnych?
Dlaczego? Dlatego, że A I jest w stanie zastąpić młodych programistów, którzy bazują na wiedzy książkowej, ogólnej, niekontekstowej, a doświadczenia, zresztą jak widzieliśmy po poprzednim, po poprzednim gościu, nikt nie zastąpi i nic nie zastąpi, póki co.
Zdecydowanie. Czyli okej, dobry mentor, czyli jaki mentor?
Przede wszystkim ekspert, ekspertka w danej dziedzinie, w jakiejś konkretnej technologii, sektorze, branży musi znać się na rzeczy, musi wiedzieć, o czym mówi, dlatego że powinna doradzić ci Jak rozwiązać pewne problemy technologiczne, jakich pułapek uniknąć, jakie rozwiązania przyjąć, z kim porozmawiać, z kim, jeżeli chodzi, nie wiem, przeprowadzenie jakichś testów, z kim się skontaktować. Powinna również pomóc ci jakby nawiązać te relacje, tak? I to jest ten trzon, czyli twarda, techniczna, merytoryczna wiedza podparta doświadczeniem. No ale nie tylko, tak? Potrzebne są jeszcze inne rzeczy. Nie chciałabym tutaj mówić o umiejętnościach miękkich, bo to jest zawsze spłycanie. Ja, my, ja myślę, że to są pewne cechy charakteru i pewne wartości, które taka osoba reprezentuje. Przede wszystkim dobry mentor powinien stworzyć odpowiednią przestrzeń na relację mentoringową i ta przestrzeń powinna opierać się na zaufaniu. Także czujesz się komfortowo rozmawiając ze swoim mentorem, ze swoją mentorką. Możesz zaufać, przedstawiając szczegóły swojego biznesu, ale także swoje obawy. My bardzo boimy się mówić o swoich takich lękach, obawach, a mentor to jest osoba, która może je tak naprawdę jednym zdaniem rozwiązać, spłycić i wtedy, i wtedy, i wtedy czujemy ulgę i możemy iść do przodu, tak? Zaufanie, umiejętność zadawania właściwych pytań po poznaniu tego kontekstu, po poznaniu sytuacji, w której jesteś, problemów, które masz, obaw, które posiadasz, zadawanie właściwych pytań, aby znaleźć rozwiązanie, ale także aby nadać taki empowerment, czyli żebyś miał odwagę podjąć konkretne decyzje, wybrać pewną drogę, albo na przykład zmienić swoje dotychczasowe postrzeganie, czy też zmienić swoją dotychczasową ścieżkę.
Mhm. Mhm.
Więc w przypadku mentora ważna jest też niezwykle, niezwykle ta, ta osobowość. Relacja mentoringowa, powiedziałam w ogóle, że to jest pewnego rodzaju relacja taka też emocjonalna.
Jest, do tego sobie przejdziemy, ale fajnie jest, że powiedziałaś o tych obawach, bo ja mam trochę wrażenie, że, że taka otwartość to jest coś, czego nam w Polsce brakuje, bo na przykład w Stanach Zjednoczonych przedsiębiorcy absolutnie nie boją się mówić o obawach i o porażkach. Tam jest wręcz nawet dobrze widziane, jeżeli founder ma za sobą dwie czy trzy położone spółki, bo to stawia go jakiś taki obraz, że nie wiem, swoje już przeżył, swojego doświadczył, więc może działać. A w Polsce taki insight, próbowaliśmy ostatnio napisać artykuł właśnie, w którym rozmawialibyśmy ze startupowcami, którym się nie udało. I absolutnie na dziesięć wysłanych zapytań nikt się nie zgodził. Otrzymywaliśmy odmowy, że nie, to będzie źle widziane, że mówimy o porażkach, że przyznajemy się do porażki, że to w ogóle przekreśli nam wszystkie ścieżki na przyszłość.
Niestety tak jest. It's okay to fail, mimo tego, że od kilkunastu lat gdzieś tam próbujemy wszyscy chyba w tym środowisku e, krzewić tę, tę, tę kulturę. W Polsce się nie sprawdza. W Polsce to jest kwestia kulturowa, gdzie ta tolerancja na porażkę jest bardzo niska, ale właśnie tu jest też e, takie, ta, ta, bo ta relacja mentoringowa, mówiłam o niej, że jest emocjonalna, teraz może użyję innego słowa, ona też w pewnym sensie jest trochę intymna. Tak? <laughs> Więc z mentorem warto również dzielić się takimi, takimi rzeczami dotyczącymi, dotyczącymi obaw i dotyczącymi porażek.
I ja myślę, że też warto, warto wybierać sobie mentorów, którzy są pewnego rodzaju role model, bo oni też mają tą pewność siebie, doświadczenie i oni się publicznie nie boją mówić o porażkach. Zwróćmy uwagę, kto opowiada o swoich porażkach. Ci, którzy odnieśli naprawdę duże sukcesy, ale tych sukcesów nie byłoby bez tych porażek.
Tak, zdecydowanie.
Natomiast rzeczywiście jest wiele do zrobienia, ale ja, ja nie wiem, czy to jest do przeskoczenia w naszej kulturze póki co.
To zostańmy może trochę przy tym wyboru mentorów, bo też powiedziałaś o tym, że dobry mentor to taki, który jest ekspertem w swojej dziedzinie. Niestety jednym z minusów mediów społecznościowych i też powszechnego dostępu do internetu jest to, że każdy może siebie mianować ekspertem w jakiejś dziedzinie i na przykład w sztucznej inteligencji to jest teraz nagminne. Zresztą Rafał Pikuła, kolega po fachu z innego magazynu, napisał ostatnio taki bardzo ciekawy tekst o szamanach A I. Na LinkedInie generalnie każdy jest znawcą A I, ale niewiele z tego później tak naprawdę wynika. I jak w tym zalewie właśnie ludzi, którzy uważają, że są ekspertami, przekonują, bo mają jakieś swoje osiągnięcia. Nie wiem, czy śledzicie Instagrama, ale też jest bardzo mnóstwo coachów, którzy nagrywają jakby takie rolki, że biorą udział w podcaście, w sensie są tak wykadrowani, jakby z kimś rozmawiali, ale oni z nikim nie rozmawiają, to jest po prostu tak podegrane, żeby to wyglądało, że oni są ekspertami, więc są zapraszani do wywiadów. Więc jak w tym zalewie i w tej dezinformacji nawet um, odnaleźć tę osobę, która rzeczywiście jest ekspertem i która rzeczywiście może być dla mnie odpowiednim mentorem?
Ja myślę, że warto skorzystać z istniejących programów mentoringowych. Jest ich mnóstwo. To są programy za, zakładane przez, nie, przez V C, przez duże firmy, ale także finansowane ze środków publicznych. Programy prowadzone przez różnego typu fundacje. Warto szukać tych programów, które utrzymują się na rynku od wielu lat, które mają dobrą opinię. Warto poznawać opinie uczestników, uczestniczek tych programów w odniesieniu także do mentorów. Dlatego, że bardzo często dobrym mentorem nie musi być wcale oso- osoba niezwykle, nie wiem, sławna, obecna na pierwszych stronach gazet. Wielu ludzi to introwertycy i mimo że odnieśli sukces w swoich dziedzinach, wcale nie chcą się pokazywać publicznie. Wolą pracę w swoich laboratoriach czy, czy, czy w swoich firmach.
Biznes i pieniądze lubią ciszę czasami.
Czasami, lub czasami jest lepiej, czasami cisza jest dla nich zdecydowanie lepsza i bezpieczniejsza. Więc myślę, że zamiast jakby właśnie szukać w gąszczu, zwłaszcza mediów społecznościowych, umówmy się, które obecnie szczególnie narażone są na olbrzymią dezinformację, być może lepiej warto rozpocząć swoją ścieżkę, przygodę z mentoringiem właśnie od poszukania, wybrania kilku programów mentoringowych, przyjrzeniu się im, jak działają, jakie mają zasady, kto za tym stoi, jakich mają mentorów, poznania opinii ludzi, którzy skorzystali i wtedy podjęcia decyzji, do kogo się udać.
Więc jedną z takich potencjalnych opcji jest Innovation Coach, więc mamy tutaj dużo młodych ludzi na sali, to co wy macie do zaoferowania tym młodym founderom w kontekście takiego wsparcia i mentoringu i dlaczego akurat w tym zalewie informacji powinni zwrócić uwagę na was?
To ja powiem tak, Jesteśmy największym w Polsce programem mentoringowym, jeżeli chodzi o budżet, jeżeli chodzi o liczby. Istniejemy od dwa tysiące dziewiętnastego roku. Innovation Coach finansowany jest ze środków publicznych. To jest też istotne. Od tego dwa tysiące dziewiętnastego roku e, przez nasz program przeszło, uwaga, jak myślisz, ile firm?
Eee, pisałem o tym tekst, więc powinienem wiedzieć. Parę tysięcy.
No aż tak dobrze nie jest. tysiąc sześćset siedemdziesiąt pięć.
No to już prawie parę tysięcy.
Więc liczby mówią same za siebie. tysiąc sześćset siedemdziesiąt pięć polskich przedsiębiorstw skorzystało z naszego mentoringu, który my nazywamy coachingiem, ale tylko dlatego, że tworząc Innovation Coach w tamtym czasie nie wiedzieliśmy, nie, nie do końca rozumieliśmy różnicę między coachingiem a mentoringiem. Marka, ta, marka tak została przyjęta przez rynek, że została, została już jako Innovation Coach. W swojej bazie mamy dwustu, ponad dwustu mentorów i mentorek, to są najlepsi eksperci. W dużej mierze to są naukowcy, którzy świetnie rozumieją sektor, ale tylko i wyłącznie tacy, którzy wyszli z laboratoriów i skomercjalizowali coś, założyli spin-out, spin, spin-off, wprowadzili swoje patenty w życie. Więc oni nie tylko doradzą, jak ulepszyć technologicznie rozwiązanie, jakich pułapek uniknąć, ale także jak przygotować takie rozwiązanie do wdrożenia na rynek i na koniec wisienka na torcie jeszcze sprawią, jeszcze podpowiedzą, skąd dostać finansowanie. To jest jakby, to są liczby, które mówią, które mówią za nas. Cały projekt jest też bardzo ustrukturyzowany, tak? My, mentor jest przypisany do konkretnej firmy po branży, po oczekiwaniach. Wy współpracujecie, na koniec dostajecie indywidualne, szyte na miarę rekomendacje, I P jest po waszej stronie i uwaga, z tymi rekomendacjami możecie się ubiegać i to jest, to jest taki, taka świeża, świeża informacja.
Czyli news, będzie news.
News, taki news. Już wkrótce będziecie mogli się ubiegać o takie granty dedykowane tylko i wyłącznie absolwentom Innovation Coach w, w ramach programu InnoStart, które będzie przyznawało Narodowe Centrum Badań i Rozwoju. To będzie kilkaset tysięcy złotych na wdrożenie tego pomysłu, na ulepszenie tego pomysłu, ale także na kontynuację em, współpracy z zewnętrznymi ekspertami, czyli na mentoring. Więc myślę, że, em, no i co najważniejsze, firma przychodząc do nas nie płaci nic, nawet złotówki. Jak to działa? Where is the money? My mamy pieniądze z budżetu e, Unii Europejskiej, a e, pieniądze, a wynagrodzenie otrzymują nasi eksperci, czyli, czyli mają motywację, żeby dostarczać e, produkt najlepszej jakości.
Okej. Czy do Kasi są jakieś pytania? Bo mamy możliwość. Mamy Michała, tak jest, wielkie brawa, także lecimy z mikrofonem. Kurczę, Grzegorz, jakby będziemy kiedyś szukać stażysty do wywiadów albo jakiegoś dziennikarza, to ja widzę, że tam jest dobry typ.
Zapraszam. A jeśli chodzi o pytanie, powiedziała Pani, że tysiąc sześćset siedemdziesiąt pięć firm przeszło przez Wasz program, a ile z nich jest Pani w stanie stwierdzić, że odniosło jakiegoś rodzaju sukces i może jakieś takie przykłady, czym ten sukces był?
No, to, to zapytanie oczywiście, jak definiujemy sukces, ale em, e, mamy takich, takie, takie bardzo ciekawe przykłady. ZenZen, startup założony przez Justynę de Beer, e, która jest na etapie wdrażania unikatowego rozwiązania w postaci e, bransoletki, e, u-, która może predykować wybuchy emocjonalne. Ona jest mamą trójki synów. Jej marzeniem zawsze było to, aby móc zarządzać emocjami w rodzinie e, i dobrze wychowywać dzieci, a coachem został profesor Artur, Artur Rydosz z A G H, elektronik, bardzo uznany naukowiec, ale także święt, świetny startupowiec i pomógł jej właśnie ten pomysł przekuć w konkretne rozwiązanie.
Okej.
Prototyp był już testowany, no i wkrótce pierwsze wdrożenia. Inna, inne rozwiązanie, akurat miałam na tapecie ostatnio coacha Artura, więc z jego portfolio kolejne mogę powiedzieć. Insul App to jest aplikacja dla osób cierpiących na insulinoodporność, ale nie taka, która pomaga schudnąć, ale taka, która wprowadza zdrowe nawyki i pomaga opanować właśnie problemy związane z hiperglikemią. Już dziesięć tysięcy pobrań, pięćset pobrań tygodniowo.
No to sukces.
Myślę, że to są, to są, to są niezłe liczby. Wydaliśmy ostatnio e-booka, gdzie mamy, to jest świeżynka, mamy historię dziesięciu takich firm, które skorzystało z coachingu innowacji u nas i, i co się z tym dalej stało, i, ale także coachów, więc zachęcam do, do jakby zajrzenia do tej publikacji. Tam są e, najnowsze informacje.
Czy jeszcze pytanie z sali? Mm, nie widzę, więc Kasiu, ja bym chciał tak na zakończenie, bo trochę powiedziałaś o tym, o tym wsparciu mentorów, co oni mówią i co podpowiadają, a czy wasi mentorzy też potrafią powiedzieć czasem temu młodemu founderowi nie, odpuść, to się nie uda, bo ja biorąc pod uwagę swoje doświadczenia, niekoniecznie przedsiębiorcze, ale dziennikarskie, mam wrażenie, że czasem dobrego mentora definiuje to, że on potrafi ciebie przystopować w pewnym momencie i powiedzieć, że to, co sobie wyobrażasz, to niekoniecznie tak jest i niekoniecznie ludzie to polubią.
Ależ zdecydowanie tak. E, nasi eksperci i ekspertki to przechodzą szkolenia i my na nich mówimy, że jeżeli ktoś przyszedł do nas z pomysłem, ale ten pomysł nie ma sensu, bo albo coś takiego istnieje, albo jest niewykonalne technologicznie, albo jest jakby rynek tego nie przyjmie, no to jest pierwsza rzecz, którą ta firma powinna usłyszeć. Ale później rozpoczyna się praca nad nowym pomysłem, tak? Bo mentor nie powinien powiedzieć tylko stary odpuść, Ale powinien pociągnąć, po, pomyśl inaczej, spójrz na to, to jest twój problem, tak?
Pomyśl inaczej.
Chcesz rozwiązań, chcesz, chcesz zaopiekować emocje w rodzinie. To, o czym myślisz, w ten sposób to się nie uda, ale pomyślmy, jak inaczej moglibyśmy zaadresować problem, który leży ci na sercu, tak? Więc to jest też rola mentora, żeby mentor pociągnął ciebie dalej i dbał o, o twój rozwój i żeby no, na końcu coś z tego było, nie?
Tak jest. Także myślmy szeroko. Jeżeli chcecie się dowiedzieć więcej o ofercie Innovation Coach, czy też po prostu porozmawiać, to zapraszamy na stoisko. Bardzo dziękuję, Kasiu, za rozmowę. Katarzyna Walczyk-Matuszyk, wielkie brawa!
Dzięki. Dziękuję bardzo.